Dzień dobry Państwu. W kularach konferencji Główne wyzwania ruchu związkowego, która odbywa się w Warszawie. Rozmawiamy z Jarosławem Niemcem, przewodniczącym Związku Zawodowego Przeróbka w lubelskim węglu Bogdanka.
Szczęść Boże.
Myślę, że pamiętamy wszyscy Jarka, bo rok temu o tej porze głodował. Wygląda już znacznie lepiej, bym powiedział.
I efekt jojo minął.
Tak jest. Robiliśmy o tym film. To może na początek powiedz, co się zmieniło w sytuacji Twojego zakładu pracy, w kopalni przez ten czas.
Ja może powiem, co ta głodówka przyniosła na dziś. Myślę, że to troszeczkę uruchomiło taką falę zainteresowania tematem Bogdanki, ale nie tylko Bogdanki i Zielonego Ładu. Jednak ta gra ciałem i te dramatyczne gesty dopiero są w stanie wywołać jakieś zainteresowanie opinii publicznej. To, że jestem tutaj, no to jest też pokłosiem tej głodówki, bo jakoś zaczynamy się poznawać już tutaj w skali kraju. I tak jakbym miał podsumować dzisiejsze spotkanie, to powiedziałbym, że ono kiedyś może być historyczne, o ile wyjdą nam te założenia, które tutaj przyjęliśmy. Właśnie o wspólnym proteście, o wspólnej reprezentacji pracowniczej, o solidaryzowaniu się ruchu związkowego, robotniczego i jednoczeniu się.
Miałeś tutaj bardzo ciekawe wystąpienie w trakcie konferencji, którego takim leitmotivem było ułożenie relacji między ekologami a górnikami. To są grupy tradycyjnie sobie przeciwstawiane, chyba niesłusznie, jak wywnioskowałem z tego, co mówiłeś. Powiedz, czy górnictwo jest wrogiem ekologii, a ekologia wrogiem górnictwa, czy też jest to fałszywa świadomość?
No to jest teza absolutnie fałszywa i wyciągnięta jak królik z kapelusza. Tutaj, jeśli chodzi o jakiekolwiek relacje górnictwo-ekologia, no to myśmy powinni podejść do tego, że jedni i drudzy pracujemy z naturą. I jedni i drudzy mamy ogromną pokorę wobec tej natury i szacunek dla natury, bo my musimy jednak się jej podporządkowywać. I postrzeganie górnictwa w opozycji do założeń ekologicznych polskiego górnictwa jest fałszywe, bo polskie górnictwo jest tak naprawdę jedynym, czy europejskie, jedynym górnictwem na świecie, które spełnia jakiekolwiek normy ekologiczne, ba, te normy są tak restrykcyjne, że my wielkiej krzywdy już klimatowi w Europie nie zrobimy. Także myśląc o przyszłości czy o jakimś dobrostanie klimatycznym dla ludności zamieszkujących naszą planetę. Powinniśmy się bardziej skupić na tych celach, na tych zagrożeniach, które są naprawdę duże, a więc dżungla amazońska, a więc te ekosystemy, które realnie wpływają na klimat światowy. No a tutaj Zielony Ład jest bardziej zagrożeniem niż szansą. Zaraz może wyjaśnię dlaczego, jeśli pozwolisz.
Bardzo proszę.
Otóż Zielony Ład w tej wersji, jaka jest, jest to spekulacja finansowa pod płaszczykiem właśnie ochrony klimatu. Jest już określenie międzynarodowe greenwashing, czyli tak jak pranie brudnych pieniędzy, tak pranie brudnych spekulacji tą ideą dbałości o nasz klimat. No ale ten cel jest nierealny, bo jeżeli te spekulacje finansowe rynków finansowych doprowadzą nas do tego, że cała produkcja zostanie przeniesiona, ja już użyję tego z brzydkiego może historycznego określenia, do krajów trzeciego świata, no to tam żadne normy nie obowiązują. Tam można ciąć dżunglę, tam można ją wypalać i tam to będzie opłacalne, bo trzeba terenów pod uprawę roślin, pod hodowlę bydła, a eksploatacja złóż odkrywkowych w takiej indonezyjskiej dżungli jest bardzo prosta. Przyjeżdża spycharka, ściąga tę warstwę biologiczną i dobieramy się do węgla, kopiemy i zabieramy się stamtąd. Zanim sukcesja naturalna wejdzie i ta dżungla tam odrośnie, minie trochę czasu, więc jesteśmy jakoś pozbawieni tych bardzo cennych ekosystemów. Więc tutaj dzisiaj na tym spotkaniu mówiłem o tym, tej młodzieży, która jest zainteresowana, bliskie jej są te sprawy ekologii i do nich to trafiło i myśmy dzisiaj porozmawiali, że rzeczywiście w interesie i ekologów, nazwijmy ich tak w cudzysłowie, i nas górników jest jednak obrona polskiego górnictwa, tego europejskiego górnictwa, cywilizowanego górnictwa.
Jakie są na to szanse? Bo widzimy, że polityka Zielonego Ładu no, jest krytykowana z wielu stron. No, niedawno byliśmy świadkami protestów rolników. Tam chodziło może głównie o umowę Mercosur, ale Zielony Ład też jest gdzieś w tle, chociażby w kontekście takim, że produkty rolne, które będziemy sprowadzać z krajów tej strefy, nie spełniają tych wyśrubowanych norm, które musi wypełnić polski rolnik. Wiadomo, że mieliśmy zobowiązanie do wprowadzenia dopłat do samochodów spalinowych, z czego rząd się wycofał, tak? Polityka wprowadzania samochodów elektrycznych napotyka na coraz większe problemy. Najprawdopodobniej ten zakaz, który Unia przyjęła, żeby do 2035 roku zakazać spalinowych, będzie jednak zmieniony. Czy sądzisz, że to może dotyczyć także ograniczeń w dobyciu węgla i no, spalania węgla w elektrowniach?
Trudno mi dywagować, co jest szansą na obalenie tej szkodliwej polityki Zielonego Ładu. Myślę, że ten moment, kiedy my już uderzymy w zmianę tych paradygmatów ekonomicznych, czy też tych ekologicznych, to będzie ten moment, gdzie ludzie zaczną odczuwać skutki. A te skutki będą, myślę, za niedługo. To będzie na pewno zdecydowanie trudniejszy dostęp do energii, czyli będzie coraz większa masa ludzi wykluczonych energetycznie. Coś, z czym miał Zielony Ład zrobić porządek, skalę tego problemu jeszcze powiększy, energia będzie droższa. Nie mamy co do tego złudzeń, gdyż wiadomo, jakie są koszty kompozytów do sprzętu tego, do odzysku energii kinetycznej z wiatru czy energii słonecznej, zamiany jej na energię elektryczną. To są rzeczy drogie i to trzeba jakoś spłacić. Ktoś za to zapłaci, konsumenci. Nie wszystkich będzie stać. Następnym będzie zmiana ETS-2. Jeśli ETS-2 wejdzie, to zrozumcie, słuchacze i widzowie, że dotknie to wszystkich, którzy palą w piecach, którzy mają stare domy z lat 80., te prostopadłościany, które są nieogrzewane, nieocieplane i tam trzeba bardzo dużo węgla, bardzo dużo drewna i ludzie na wsiach nie tylko palą węglem, bo jest drogi, tylko tną to drewno, jakieś wierzby, słomę, nie wiadomo co, żeby to mieszać. I tak jak dzisiaj naprawdę bardzo dużo ludzi płacze, bo ta zima będzie bardzo dużo kosztować, jeśli chodzi o ogrzewanie. W innym przypadku pomarzną. Jeśli te skutki finansowe, na przykład kolejnych dalszych, wprowadzania dalszych restrykcji, ograniczeń przepisów zaczną dotykać ludzi, ten opór społeczny się zacznie. Ja bym wolał, żeby on się zaczął wcześniej, teraz, zanim poczujemy skutki, zanim wystąpią duże szkody. No ale jak zwykle jest tak, że nie tylko mądry Polak po szkodzie, ale każdy mądry po szkodzie i wtedy dopiero zaczyna walczyć, kiedy już dostanie pierwszy cios.
Problem wydobycia węgla jest no nie tylko <laughs> kwestią ekologiczną, ekonomiczną, także polityczną w naszych realiach w Polsce. Zdaje się, że rząd przyjął niedawno projekt ustawy o funkcjonowaniu górnictwa, tak? I ty chyba brałeś udział w pracach nad tą ustawą.
Tak.
Czy ona zabezpiecza górników no, przed, jak się nadal uważa, nieuchronną transformacją?
Ona zabezpiecza tak, można powiedzieć, że zabezpiecza tych górników, którzy utracą pracę i to jest właściwie z punktu widzenia pracowniczego jedyny urobek czy uzysk, jaki tam z tej ustawy płynie. Natomiast nie zabezpiecza nas przed transformacją dziką czy przed transformacją zupełnie nierozumną, która przyspiesza lub zwalnia w zależności od wytycznych, które aktualnie Unia nam narzuca, gdzie to bardzo dużo jest też korekt Niemców czy Francuzów, którzy z jednej strony narzucają, potem się wycofują. Polska idzie sztywno po jednej linii, bo Polska się boi tych odchyłek, a Niemcy specjalnie się nie przejmują, jeśli trzeba palić węglem, to palą, tylko my jesteśmy tym prymusem. No i my taką trochę prymusiarską tą ustawę przyjęliśmy z założeniem, że na 100% będziemy likwidować to górnictwo i wtedy ci górnicy dostaną pewne odprawy, tylko zawsze trzeba pamiętać, to jest utrata miejsca pracy. Jeżeli ja wezmę raz 170 tysięcy, bo odchodzę z pracy, to ja sprzedaję odprawa, to ja sprzedaję miejsce pracy warte 400 tysięcy.
Taka odprawa.
Jaki tu jest interes związku zawodowego czy pracownika sprzedać coś za 1/3 wartości rocznej? No połowę, niemal połowę, no. Chociaż nie, tu jest prawie jedna, tak około 1/3. Więc jest bardzo tanio i urlopy górnicze, no rzeczywiście, urlopy górnicze to jest jakaś wartość. Ludzie, którzy pracują 20 kilka lat w górnictwie i mają tą emeryturę po 25 latach, czasami są w takim stanie zdrowia, że nie są w stanie podjąć innej pracy, albo ten charakter pracy górniczej znacznie ogranicza nas potem na otwartym rynku. To jest zupełnie inny świat, inne realia, trudno jest się przystosować, więc to jest jakaś wartość. Natomiast cała reszta jest po prostu przyjęciem likwidacji, założeniem, że będzie to zlikwidowane. A ja jeszcze raz powtarzam, polskie górnictwo ma szansę być tym bezpiecznikiem. I powiem tak, może zależy, z jakiego punktu wyjścia wyjdziemy. Czy energetyka ma być biznesem, towarem, ta energia, czy ma być tą krwią, tym krwiobiegiem dla funkcjonowania społeczeństwa i gospodarki. Bo jeśli krwiobiegiem i zabezpieczeniem i czymś takim, co nam pozwala funkcjonować z dnia na dzień, nie może być traktowana rynkowo i to nawet mówią ludzie z ruchu narodowego, który jest w tak zwanej wolnorynkowej, jak się określa, Konfederacji, oni mówią, energetyka nie, energetyka ma być regulowana państwowo. Jak to wszystko będzie działać, dopiero będziemy robić jakieś interesy, na przykład przewozić ciężarówkami jakiś towar, czy jakieś biznesy wkoło tego szkieletu, wkoło tego krwiobiegu, wkoło tego kręgosłupa gospodarczego. I oni mają rację. Taki etatyzm narodowy Jest też mi bliski, choć no wiadomo, nie jest to może socjalistyczne, ale jest zawsze to bliższe niż ta wolna amerykanka i ta ludożerka liberalna.
Na koniec naszej rozmowy chciałem jeszcze wrócić na chwilę do tej dzisiejszej konferencji. Tym, co mnie może trochę zaskoczyło, było bardzo silne poparcie przedstawicieli innych branż dla górników. Górnicy doczekali się tutaj tylu ciepłych słów, ile może na Barbórkę nie słyszą, tak? Przy czym mówiono to tutaj w takim specyficznym kontekście, że górnicy mają siłę przebicia, tak? Mówiono, że górnicy są wzorem skuteczności w domaganiu się realizacji swoich własnych postulatów, czego nie mają no, małe organizacje związkowe albo ludzie, którzy jeszcze nie są, jak to się brzydko mówi, uzwiązkowieni, a są zatrudnieni w niedużych, prywatnych zakładach pracy. I tutaj bardzo mi się podobały głosy mówiące, słuchajcie, niech to górnictwo trwa jak najdłużej, bo niech trwają te silne <laughs> związki zawodowe, które będą mogły się do nas przyłączyć. Czy ty to podobnie to widzisz, że górnictwo może być takim wzorem organizacji dla innych grup zawodowych?
No trochę to wygląda tak jak we Władcy Pierścieni, kiedy już upadał Rohan, to wtedy się wszyscy, czy upadał Gondor, wtedy wszyscy tam biegli i się jednoczyli, bo to była ostatni bastion przed Mordorem. I tutaj tak troszeczkę to wygląda. Wszyscy chyba, czy większość pracowników zobaczyła, że już tych wielkich zakładów przemysłowych nie ma. I te organizacje faktycznie silne, które jeszcze coś robią, są w górnictwie. Ale te słowa uznania, które myśmy, te ciepłe słowa, które myśmy usłyszeli tu z kolegami z sierpnia 80, do nas kierowane, to też nie są stąd, że tylko na nas patrzyli i podziwiali, bo chłopaki z sierpnia jeździli samochodami naprawdę ostro, prywatnymi busami i naprawdę ostro walczyli, wspierali strajki w Jeremiasie, w Solarisie, w Valeo i to naprawdę były już akcje bezpośrednie. My no, z drugiego końca Polski robiliśmy co mogliśmy, wpłacaliśmy na fundusze strajkowe, pomagaliśmy medialnie, wysyłaliśmy listy poparcia, więc tam czuli ci pracownicy, którzy dzisiaj tu są z nami, że my jesteśmy za nimi, że jeżeli trzeba, to przyjedziemy, powalczymy, więc no, to dobro zawsze wraca, jeżeli my wychodzimy do kogoś, chcemy pomagać i do nas przyjdą. Najgorsze, co może być, to zamknięcie się grup zawodowych we własnej bańce, niedostrzeganie problemów innych i taki egoizm grupowy, którego jest w Polsce dużo. Ja myślę, że miną te czasy, kiedy na górników szczuli wszyscy, górnicy potem na nauczycieli i tak dalej. Dzisiaj było zupełnie co innego powiedziane. Jeżeli górnicy walczą i wy widzicie w internecie, że ich opluwają, to walczcie w obronie górników. W internecie dawajcie łapki, walczcie w opinii publicznej o dobre imię pracowników wszystkich.
Bardzo Ci dziękuję, Jarek. Powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Obyś nigdy nie musiał już głodować.
<laughs> Dzięki bardzo.
Dzięki.